Pierwszy krok. Wyzwanie, z którym mierzymy się na każdym etapie życia. Na początku chwiejny, za rękę, z czasem zyskujemy na samodzielności. Pierwsze słowa, przyjaźnie, miłości, ale też zwątpienia i rozczarowania. Każdy pierwszy krok otwiera okno na świat, a każde nowe doświadczenie składa się na to, kim jesteśmy i kim możemy być. Jednego dnia zakładasz pierwsze łyżwy, drugiego w świetle reflektorów stajesz przed tysiącami kibiców. Marzenia się spełniają. Reprezentujemy najstarszy klub sportowy w Polsce, z którym zagramy w Hokejowej Lidze Mistrzów jako pierwszy zespół w kraju. To poważne wyzwanie, ale i ogromne wyróżnienie. Zrobimy ten pierwszy krok wierząc. Ty zrób go razem z nami.